Dzień dobry, co dzisiaj? Dzisiaj danie zamówione przez moją córkę. Mac and cheese. Sama byłam, powiem szczerze, zaskoczona, skąd ona zna to danie i, i dlaczego je chce. No ale jest zamówienie, to danie jest z tego co wiem dość szybkie, dość łatwe. No to próbujemy. No i przewertowałam internet, jak powinno wyglądać tradycyjne mac and cheese. Zobaczyłam, jakie przepisy są w Cookidoo. Jest dużo takich anglojęzycznych. No i stwierdziłam, że zrobię taką wersję klasyczną. Niestety żadna w Thermomixie tak mi idealnie nie pasuje, więc tak naprawdę co będzie? To będzie miks yy, wykorzystania przepisów w Thermomixie z takim yy, przepisem na tradycyjne mac and cheese, czyli makaron z serem zapiekany w piekarniku. Yy, no i tak, yy, przepis Thermomixa to jest mac and cheese po prostu. Natomiast on tutaj jest z jakąś posypką z chleba, nie do końca mi y, pasuje. Ja będę posypkę z chleba zamieniać na tradycyjne y, posypkę z twardego sera. U mnie grana panado, może być to też parmezan. No i co? Makaron. Generalnie powinny to być świderki albo takie rureczki. Zastanawiałam się nad tymi małymi kolankami, ale one są dość krótkie. I znalazłam sobie coś takiego, <clears throat> czyli takie rureczki, yy, tylko, tylko troszeczkę takie węższe, więc stwierdziłam, że będzie z tych rureczek. No i co? Oczywiście serek cheddar, masło, mąka, mleko do yy, sosu beszamelowego. Yy, no i yy, sos beszamelowy bez gałki muszkatołowej też sobie nie wyobrażam. Na przykład w tym przepisie nie ma gałki muszkatołowej, więc no tak jak mówiłam, będzie to taki miks zrobienia na podstawie przepisu w Thermomixie tradycyjnego mac and cheese. Ok, to na start ja rozpocznę od rozdrobnienia tego kilku tych kawałków mojego grana panado. Yy, więc po prostu yy, wchodzę w menu główne, szukam tutaj yy, rozdrabnianie, parmezan lub inny twardy ser, o właśnie. No, więc znalazłam y, ten rozdrabnianie tartego sera. czterdzieści gram tego sera tutaj jest rozdrobnione. Przesypię sobie teraz do jakiejś osobnej miseczki i będzie później, żeby posypać yy, na wierzchu nasze danie. Wracamy do naszego głównego przepisu. Zaczynam od yy, zmielenia sera cheddar. dwieście pięćdziesiąt gram. Więc to danie kaloryczne to będzie. Okay. Pokrywka. I mielimy ser. Równie dobrze bez przepisu moglibyśmy to zrobić, używając mielenia sera właśnie też chyba twardego lub takiego prawie twardego.
Po chwileczce mamy ser po prostu idealnie zmielony. No i lecimy yy, dalej. No i będziemy robić sos beszamelowy. Równie dobrze moglibyście to zrobić na patelni, ale mi się nie chce pilnować tego sosu, tylko lepiej użyć tą maszynę, skoro już yy, się ją ma. No to co, trzydzieści gram masła, idę do lodówki po masło. czterdzieści się zrobiło. O, trochę go zabiorę, szczerze. Ok, mamy trzydzieści gram masła. czterdzieści gram mąki pszennej, no czyli normalnie tak jak się robi sos beszamelowy, czyli mąka plus masło. Żadna filozofia. Tylko normalnie bym najpierw to połączyła, tutaj chcą od razu trzysta czterdzieści gram mleka od tego, więc tak robimy. Więc zaraz dziesięć minut to się będzie w dziewięćdziesięciu stopniach po prostu nam łączyć. Jak słyszycie, w tle sos nam się robi, mm, ale my w międzyczasie też musimy pamiętać o ugotowaniu naszego makaronu, więc wstawiłam po prostu wrzątek yy, i będę wkładać yy, dwieście pięćdziesiąt gram tego makaronu i będę go gotować trzy minuty krócej niż wskazuje opakowanie. Czyli w moim przypadku siedem minut chcą, żeby gotować, czyli przez cztery minutki będzie ten makaron gotowany, a potem na durszlaku czy na waromie po prostu odcedzany. Makaron mi się gotuje, zostało jeszcze dwie minuty, a w międzyczasie tutaj powstał nasz, jak widzicie, sos beszamelowy, do którego teraz dodamy pewnie serka i przyprawimy. No, dodać rozdrobniony ser. Pamiętacie naszą miskę z serem? No to po prostu cały ten serek ląduje w naczyniu. Pół łyżeczki soli. Wydaje się mi dużo, ale czytałam, że to danie właśnie powinno być takie słonawe, więc, więc rzeczywiście to pół łyżeczki soli dodam, choć ja, jeszcze, ja jakoś tak mało solę, ale tutaj sobie pozwolę na to. Dajmy trochę tego pieprzu. No i ja dam jeszcze troszkę tej gałki muszkatołowej, bo ja nie wyobrażam sobie beszamela z gałki muszkatołowej. No i co? Łączymy to przez trzy minuty. I jako że będziemy to zapiekać, tu już czeka takie naczynie do zapiekania. Ja je sobie tak wysmarowałam masłem, żeby to mi się nie poprzywierało. I za minutkę wyjmuję makaron, odsączam i będziemy działać dalej. Ok, trzy minutki to się nam podgrzewało. W międzyczasie piekarnik się nagrzewa do stu siedemdziesięciu stopni. Ja mam bardzo szybko nagrzewający się piekarnik. Jeżeli was dłu-, wasz dłużej, to weźcie to pod uwagę. No i pokazuję, jak to wygląda. Chyba sobie nie daruję. O, tak fajnie się leje ten serek i spróbuję jedną łyżeczkę. Mm, smakuje mi. Jest waroma, to zrobimy z waromy po prostu sobie durszlak. Przelewamy.
No, trochę jeszcze tego makaronu tutaj przywarło. Jak gotujecie makaron, to zwłaszcza taki mały, to pamiętajcie tam pomieszać przez chwilę, bo on tak ma tendencję do sklejania się. Odsączył się cały. Odsączył. On nie, nie może być tak suchy, więc nie proponuję go gotować dużo wcześniej, bo on też powinien być na tyle wilgotny, żeby fajnie tym serem się oblepił. No i co? Ugotowany makaron polewamy tym sosikiem. Wydłubmy to wszystko, resztę to chyba podjem sobie. Wymieszamy. No i w tym przepisie, na którym bazuję, jest posypać rozdrobnionym chlebem. Ja posypuję tym twardym serem yy, grana panado, a nie chlebem. Pamiętajcie, dla, dlatego gotujemy makaron krócej, że to jeszcze się będzie podpiekało yy, piętnaście minut w stu siedemdziesięciu stopniach. I jeszcze ten makaron powsiąka, yy, ta, ten sos powsiąka w makaron. Mamy, tu mamy nasz serek, ile go tam rozdrobniliście, to rozdrobniliście. Posypuję na wierzchu. No i to może nie jest moja wersja mac and cheese, ale moja wersja po interpretacji zasobów internetu i, i tegoż urządzenia. No i co? piętnaście minut do piekarnika i będziemy jedli. To świeżo wyjęte, troszkę przyrumienione z zewnątrz, ale w środku widzę nadal takie kremowe. Nasze mac and cheese będziemy jedli. I oczywiście wrócę, wrócę z recenzją. Tu widzicie danie na talerzach nałożone. Świeżo po jedzeniu. Co ja mam powiedzieć? Czuć po moim brzuszku i na jedzeniu, mimo że ta porcja wizualnie nie była wielka, że jest to danie kuchni amerykańskiej. No ilość kalorii i sera, którą właśnie skonsumowałam, to chyba, nie wiem, nie wiem, nie wiem ile to było kalorii, chyba nie będę sprawdzać nawet. Wolę nie. Ale było dobre, więc no raz na kiedyś chyba można sobie na taką przyjemność yy, pozwolić. Zastanawiam się, czy zapiekanie w piekarniku coś jeszcze dało temu daniu, bo też słyszałam o takich wersjach, że tego się nie zapieka w piekarniku. Myślę, że ten sosik zgęstniał jeszcze, bo ten makaron wchłonął go trochę. Uważam, że wybór makaronu też tych takich rureczek, ale nie takich grubych, tylko takich wąskich też był fajny, bo ten sosik wchodził, ale, ale to się bardzo przyjemnie jadło. Więc jak najbardziej yy, moja pierwsza styczność z tym klasykiem amerykańskim bardzo pozytywna. Właśnie gotuje mi się woda na herbatkę, żebym to wszystko przetrawiła. No i jak widzicie, nie musicie ślepo ufać Thermomixowi. Możecie zrobić research w internecie, no i użyć tylko kawałka przepisu lub całego. Wasz wybór. Do zobaczenia!